Minął styczeń, więc można podsumować pierwszy miesiąc rozgrywek w lidze szóstek pod balonem. Na Stadionie Olimpijskim w tej edycji rywalizują dwadzieścia cztery drużyny podzielone na dwie klasy rozgrywkowe, ale o tym prawdopodobnie już wszyscy wiedzą. W tym podsumowaniu ja dziś tylko samodzielnie przekażę mniej więcej to, o czym mówi tabela, choć nie trzeba być wielkim ekspertem, którym ja niewątpliwie jestem, żeby dojść do niektórych wniosków, które nie będą zbyt górnolotne. O kolejności prezentowanych drużyn będzie decydowała tabela na zakończenie stycznia. Pierwsza czwórka nie różni się od tego, co przewidywałem przed sezonem, że o mistrzostwo będzie walczył Baumit zwany Ceresitem, trzy V, Napromieniowani i Fulanito. Te dwie ostatnie, które grają w niższej klasie rozgrywkowej w boi- na boiskach siedmioosobowych, bardzo dobrze radzą sobie pod balonem. Nie po raz pierwszy grają, mają zawodników, którzy są w stanie uwidocznić tam swoje atuty. Liderem tabeli było trzy V, czy dość niespodziewanie, tego nie wiem. Jest to drużyna, która zasłynęła swoją ofensywną grą, ma w składzie wielu zawodników, którzy potrafią uderzyć z daleka, co jest bardzo dobrym, bardzo dobrą przesłanką na balon. I wszystkie cztery mecze dotychczasowe, które rozegrali, zakończyli z dwucyfrową zdobyczą. Co nie dziwi, mają pierwsze miejsce. W czterech meczach strzelili pięćdziesiąt trzy bramki. Musicie przyznać, że jest to wynik imponujący. Niestety na ich niekorzyść przemawia to, że mają czwartą defensywę. Zawodnicy doszli pewnie do wniosku, że najlepszą obroną jest atak. To powiedzenie sprawdza się na pewno na balonie i jak na razie przyniosło im to tytuł mistrza stycznia, tak można powiedzieć? No można. Drugie miejsce to Napromieniowani. Kadra również szeroka, zgrana, przede wszystkim dobra końcówka jesieni. To przekłada się na wyniki wiosną, to przełoży się być może na wyniki wiosną. Na razie przekłada się na wyniki zimą. Człowiek tęskni już do tej wiosny. Już dzisiaj paskudny dzień. Napromieniowani z kompletem punktów, ponad dwadzieścia mniej zdobytych bramek niż trzy V, no ale najlepsza defensywa. Ale między sobą te cztery drużyny powalczą. Kto urwie komu punkty, to może być decydujące. Fulani to miejsce trzecie. Jak na razie stracone dwa punkty przez jeden remis. Trzon drużyny Zając, Zdunek, Felisiak, Ścisłowicz gra bardzo dobrze. Zawodnik, który po sezonie jesiennym był nominowany do nagrody M V P pierwszej ligi w lidze na Kuźnikach, a do tego w rezerwie, też z mocnymi wrocbalowymi nazwiskami, którzy wcześniej grali w Blitzu, a już jesienią zasilili szachownicę. Czwarte miejsce Ceresit. Czy zaskoczenie? Zaskoczenie nie. Zaskoczeniem pewnym może być to, że już, mimo że jeszcze nie grali z nikim, kogo typuję do walki o medale na balonie, stracili już punkty. Bah, stracili już punkty, zaliczyli porażkę A jest to sytuacja niezwykle rzadka, bo tu będę posiłkował się notatkami. Rok temu wygrali z kompletem punktów, dwa lata temu zaliczyli jedynie dwa remisy, ostatnią porażkę trzy sezony temu, a cztery sezony temu też z kompletem punktów. Mowa o spotkaniu Ceresitu z Busem Marco Polo. Bus zaskoczył Ceresit, zaskoczył też chyba nas wszystkich, bo ich pozycja w tabeli nie pokazuje, że mogą być groźni dla drużyn walczących o czołówkę. Over, już nie, przepraszam, meble ogrodowe, tylko Our Garden. Ostatnio widziałem ich spotkanie zremisowane z Medservem pięć do pięciu, ale to już luty. Grają fajnie, mają kim pograć, jest Karczewski, jest Łuczak, są to zawodnicy, którzy mają umiejętności pozwalające im na grę szybką, kombinacyjną pod balonem. Pozostali to solidni zawodnicy, wiadomo jak to w ich wypadku całej drużyny decyduje to, jak się mecz ułoży, czy, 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 czy nie ma jakichś głupich kartek, czy utrzymają nerwy na wodzy. No ale jest to drużyna groźna dla wszystkich z powodu doświadczenia. Urwali punkt Medserwowi, postraszyli Ceresit i pokonali Busa Marco Polo, czyli są pogromcą pogromcy. Tak. Medserv United, wahania formy od wysokich wygranych do wysokich porażek. Nie był w gronie faworytów, przynajmniej moim zdaniem, i środek tabeli jest jak najbardziej zasłużony. Jest to ekipa już doświadczona pod balonem, groźna dla każdego, ale wydaje mi się, że nie zaatakuje góry, bo ma za duże wahania formy. Bardzo dobry bramkarz, dobrzy zawodnicy z przodu, no ale wydaje mi się, że kadrowo przeciwnicy z górnej części tabeli są lepsi. F C H S miał cztery punkty po czterech meczach. Pokazała nie po raz pierwszy, nie po raz ostatni, zapewne pod balonem, że jest groźna. No i urwało punkty Fulanito, czyli obok Busa Marco Polo są drugą drużyną, która pokonała ekipę z moich faworytów. Mając w składzie Hunilabae i Kapsikali, pokazała już nieraz, że będzie, będzie urywać punkty. Bus Marco Polo, ekipa Pawła Markowskiego. On jeszcze w koszulce Autotraku widzę. Pierwsze zaskoczenie w tym sezonie, pokonała sześć do dziesięciu. sześć do dziesięciu. Pokonała dziesięć do sześciu. Ceresit, ale co warte podkreślenia, Bus Marco Polo zdobywał w tych meczach dziesięć bramek, sześć bramek, osiem bramek, siedem bramek, osiem bramek, więc minimum sześć bramek w meczu To słaba postawa. Old Blue Angels, ekipa, która na balon gra w swoim starym, stałym składzie, czyli wzmocniona grającym na otwartych boiskach w ekipie T B osiemdziesiąt pięć Marcinem Majakiem. Majak Trojan to podstawa ich ofensywy, wygrana z Medserwem, no i dwie wysokie porażki, ale trudny terminarz, za sobą już mają mecz trzy V i z napromieniowanymi, czyli z liderem i wiceliderem. Teraz powinno być już lepiej, choć najbliższy mecz grają z Ceresitem, busem Marco Polo, no ale już potem chciałoby się powiedzieć dół tabeli, gdyby nie to, że w dole tabeli mogą być anioły, jeśli nie zaczną punktować. Tak, no bo jak to inaczej powiedzieć, jeśli mają zero punktów po trzech meczach, to znaczy, że punktowali słabo. Dalej mamy Elektrosat Wrocław, ekipa w niezmienionym składzie w porównaniu z tym, co grali w lidze na Kuźnikach. Brakuje im, żeby ktoś był w ofensywie. Konrad Stencel ma trzy bramki, u reszty szwankuje trochę skuteczność. W najwyższej klasie rozgrywkowej mecze mają trudne, musieli uznać wyższość Fulani, to musieli uznać wyższość trzy V, czyli podobnie jak Old Blue Angels mieli trudny początek terminarza. Czy się z niej wydostaną? Terminarz teraz będzie łatwiejszy. Kreowanie marek. Drużyna oceniona na sześć piłeczek, siła przed sezonem, więc wydawało nam się, że będą dobrze. Problemem jest to, że ich podstawowy bramkarz i chyba w kadrze jedyny bramkarz Kacper Gębala zagrał tylko jedno spotkanie. Nie wiem, czy kontuzja, ale chyba tak, bo widziałem go na boisku, był obecny, oglądał to spotkanie. Szymon Tuziński, czyli ich kapitan i kierownik, zagrał również jedno spotkanie. Nie jest to dobry prognostyk, jeśli nie wrócą do gry. Ich liderem Filip Ciuba, który gra z nimi, grał z nimi na rozgrywkach przy Skwierzyńskiej. Jeśli wspomniana dwójka wróci do regularnej gry, powinna być w ich zasięgu. Być może odkują się nieco przed końcem sezonu. N G Engineering, zajmująca ostatnie miejsce w tabeli, strasząca tylko nazwiskami w kadrze. Ich liderem jest kapitan Tomasz Hanka, który cztery mecze, cztery gole, jedna asysta. Bramek, których zdobywają nie za dużo, a tracą sporo. Zdobyli siedemnaście bramek. Nie jest to najsłabszy atak. Najsłabszą ofensywę mają Old Blue Angels, dwanaście bramek, czternaście bramek Elektrosat i F C H S piętnaście bramek. Wszystkich przelicytował jednak znajdujący się o wiele wyżej Bus Marco Polo, ponieważ jest minus dwa, ma czterdzieści pięć bramek straconych, a czterdzieści trzy zdobyte. Więc jednak e, tracenie bramek nie jest takim wielkim problemem na balonie, jeśli te bramki się zdobywa. W niższej klasie rozgrywkowej liderem B S H, wysoko Nokia, Take Drop, Wypici, czyli raczej bez niespodzianek. Dalszą część, szóste, siódme miejsce, dziewiąte, to drużyny mocno doświadczone, brak sponsora, Neo, Gene, czy tam Neogen i Aztec, e, czyli ekipy doświadczone, długo grające we Wrocławiu. F C B S H United, bo tak teraz brzmi nazwa tej drużyny. Ekipa doświadczona, ekipa bez wielkich zmian, między innymi z Wielkopolskim w bramce, Wiesław Der Bomber Koprowski, który w czterech meczach ma cztery bramki. No i tam jeszcze gra Adrian Dulnik, który w pięciu meczach ma bramek trzynaście, trzy asysty, no ale nie oszukujmy się, wszystko dzięki Wieśkowi, być może dlatego, że jest kierownikiem tej drużyny i ją zgłaszał. To nie mieliby takich wyników, gdyby nie on. Stracili punkty już na starcie rozgrywek. No i od tej pory tłuką kolejnych rywali. Wydaje się, że będą faworytem do medalu. Jeśli dobrze pamiętam, medale już zdobywali w niższej klasie rozgrywkowej, więc nie jest to żadne wielkie zaskoczenie. I kończą sezon z take dropem, więc jeśli nie będą jeszcze wtedy pewni mistrzostwa, lub na przykład take drop nie będzie pewny, albo Nokia, to to spotkanie może przynieść nam wiele emocji trzynastego marca, ale to jeszcze dużo czasu. Transmitowaliśmy mecz Nokii z C Polska. Byłem trochę zaskoczony tym, że Nokia nie próbowała docisnąć rywala. Co prawda w ekipie C pojawił się już w tym spotkaniu nowy bramkarz. Nokia w ogóle gra nietypowo pod styl grania drużyn balonowych, nie próbują ofensywnie, grają rozsądnie z tyłu. Najpewniejsze zwycięstwo to pięć do zera z Olimpią Sępolno, ale po walkowerze. A tak Nokia skromnie, skromnie z bramkami, żeby nie skłamać, tych bramek zdobyli osiemnaście, co przy trzydziestu dziewięciu take dropa i trzydziestu dziewięciu B S H jest wynikiem raczej skromnym. Następny take drop ma w swoim składzie Bartosza Kowalskiego. Ten transfer im się opłaca, bo w czterech meczach zdobył on dwadzieścia bramek, chyba jedenaście w ostatnim ich starciu, który oglądałem z Olimpią Sępolno. Autorzy, take drop to autorzy największego jak na razie lania w tym sezonie pod balonem, dwadzieścia do jednego z Olimpią Sępolno. Przegrana z Rexerem trochę kładzie się cieniem na ich tegorocznych wynikach. Nieznaczna dwubramkowa wygrana sześć do czterech z Neogenem. Są mocni ze słabymi.
Bo za takich trzeba uznać też D K M, który dostał od nich jedenaście do jednego. Jeśli wyniki będą na styku, jeśli tabela będzie na przykład mała, to wtedy tak, wtedy decydują zdobyte bramki i taktyka take dropu może się, przepraszam bardzo, sprawdzić. Wypici Team, bardzo e, fajna gra, taktycznie trochę podobna do Nokii, czyli nie za dużo strzelają, mądrze w obronie. Siłą jest na pewno e, solidny bramkarz, przegrana z Aztechem mimo prowadzenia. To jest na pewno u nich na minus. Pewne pokonanie Olimpii Sępolno. Jak na razie e, czwarta drużyna, nie skreślałbym jej w walce o medale, bo jeśli w bezpośrednich starciach skanibalizuje się na przykład Nokia z, z, z B S H i z Take Dropem, to wypici tylko na to czekają. Tarczyński piąte miejsce. Drużyna, która debiutowała na rozgrywk- we Wrocławiu na rozgrywkach na Kuźnikach jesienią. W tym sezonie czekają ich jeszcze najtrudniejsze mecze, bo czeka ich Take Drop, czekają ich wypici, ale mają już z głowy mm, starcia z B S H i z Nokią, oba starcia przegrane, a pokonują tych, których jak na razie pokonać powinni, bo z brakiem sponsora grali z D K M-em i z Olimpią Sępolno, czyli ekipami, które zamykają ligową tabelę. Neogen, czyli dawne trzy M, żeby nie powiedzieć trzy V, bo trzy V to dawny Thermo Team. Twarze znane z wrocbalowych boisk nie od dziś, znane, trochę zgrane i w tym pozytywnym i negatywnym tego słowa znaczeniu, bo momentami brakuje sił na ostre wymiany ciosów pod balonem, ale walczą. Pokazali też, że strzelać potrafią. trzynaście do jednego z C. Dla odmiany to He- Łukasz Herbuś i Marcin Karliński są liderami ekipy Neogen. Aztech, który chyba się odkuł, pokonując Neogen zdecydowanie, minimalnie przegrał z brakiem sponsora, mimo prowadzenia. Niespodziewanie wygrał z wypitymi, mimo tego, że przegrywał. Dostał lanie od B S H. W jednym meczu nie pomógł im bramkarz. Brakuje niektórych zawodników, tak jak Roberta Puchały czy Michała Hnatkiewicza, z nimi pewnie byliby groźniejsi. Rexer pięć meczów, sześć punktów mieli w styczniu. Drużyna jest całkowitym debiutantem, w większości zawodnicy nieznani jeszcze we Wrocbalu, ale już zdążyli się przedstawić wrocbalowej publiczności, wygrywając między innymi z Take Dropem, czyli doświadczoną ekipą, która pod balonem gra już pod trzecią nazwą przez Z pięć sezonów to na pewno. Na koniec stycznia przegrali jednak z odbijającym się od dna, odbijającym się od dna C Polska. No i przez to zajmują miejsce dopiero w okolicach strefy spadkowej. Ekipa braku sponsora kontynuuje swoją nie najlepszą tradycję, bo już jesienią zajmowali nie najlepsze miejsce w lidze. Jeden mecz zagrał Łukasz Nowak, który przed laty grając w ekipie, jak oni się nazywali? Kiagen? Był postrachem zawodników, bramkarzy drużyn przeciwnych pod balonem. Brakowi sponsora przypadło w udziale e, brać udział w pierwszym meczu, który zakończył się dużą niespodzianką pod balonem w tym sezonie, bo piątego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego przeszli do historii drużyny D K M, ponieważ D K M zdobył wtedy pierwsze punkty w historii swoich rozgrywek we Wrocławiu, a był to dla nich już trzeci sezon. W zależności od tego, jaka kadra będzie przychodzić, bo mają tam zawodników, którzy pograć potrafią, to może mieć duży wpływ na ich wyniki w tym sezonie, choć raczej będą oscylować w okolicach e, miejsc spadkowych. To chyba <laughs> największa niespodzianka, bo dziesiąte miejsce i to aż z czteroma punktami D K M, czyli drużyna, która przed sezonem była skazywana na porażkę, wyprzedzają jedynie, a może aż, C Polska i Olimpię Sępolno. Zobaczymy, jak długo. Nie dość, że zdobyli pierwszy historyczny punkt w meczu z brakiem sponsora, to jeszcze tego samego stycznia pokonali i zdobyli pierwsze historyczne punkty w meczu z C. Był to debiut Tomasza Szabłowskiego, znanego bramkarza z otwartych boisk, grywał też pod balonem, także swoim doświadczeniem wspomaga młodych kolegów. W jednym meczu, w którym zagrał, odnieśli historyczną wygraną. W drugim meczu, który zagrał, mimo że grali o godzinie dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt, nie wrócił do domu przed dwunastą, wrócił przed trzynastą, bo przegrali dwanaście do zera z B S H, ale ten wynik był już chyba wliczony. C Polska od momentu, gdy zgłosiła do bramki Michała Płacheckiego, który zagrał dwa mecze, załapał się do siódemki tygodnia, był graczem spotkania. Zmiana bramkarza to od razu przyniosła cztery punkty. To pokazuje, jak ważną Postacią w lidze pod balonem jest bramkarz. Ich wcześniejszy bramkarz, choć być może nadal aktualny, yy, który zagrał w pierwszych trzech meczach, nie dawał im tej pewności, stabilności gry w obronie, przez co musieli grać ostrożniej, nie mogli skupiać się na ataku. Jak na razie przynosi to rezultaty. Olimpia Sępolno miejsce ostatnie, głównie za sprawą walkowera oddanego Nokii. No ale nie pocieszają też wyniki, bo osiem bramek straconych z Tarczyńskim, osiem z Wypitymi, pięć z Rexerem i aż dwadzieścia z Take Dropem. Nie napawa optymizmem. Kadrowo cienko. Mają zgłoszonych czterech bramkarzy, zagrało już trzech, także to pokazuje, jak duże problemy kadrowe mają y, zawodnicy Olimpii Sępolno. Zachęcam do oglądania transmisji na żywo, dzięki temu możecie sobie zobaczyć, jak gra wasz najbliższy przeciwnik, chociaż jak to na balonie, decyduje dyspozycja dnia, decyduje liczebność kadry, decyduje to, czy nastawimy się na ofensywne widowisko i na takie się nastawmy. Nie wiem, kto wygra, ale jednego jestem pewien. Bramek nie zabraknie, w tym efektownych. Zachęcam do różnego rodzaju aktywności w naszych mediach społecznościowych. No i do zobaczenia na boisku. Aha, przypominam też, nie gramy w korkach, nie gramy w sensie nawet w lankach, nie gramy w niczym, co nie ma płaskiej podeszwy, ewentualnie z tymi takimi wypustkami malutkimi, wieloma. Najbardziej wkurzające jest to, że nie wynika to z reguły z niewiedzy zawodników, bo każdy dziwnym trafem, jak mu się zwróci uwagę, ma buty zmienne. Podejrzewam, że chyba wiecie o tym, jednak próbujecie naciągnąć. Nie wiem, nie znam się. Ja tu nikogo nie oskarżam.